Gówno widzę.
Ej, no teraz mnie konektuje dopiero, dobra.
Wy zapal sobie latarkę prawym, prawym.
Moment. A prawy? Uuu, hej.
O.
Widzisz mnie?
Widzę.
To siema, to ja jestem. Cześć.
Okej. A ja jak wyglądam? Łysy pewnie jestem.
Jesteś księdzem.
Co?
O Jezu Chryste.
No masz w ręku Biblię.
Czemu teraz się o mnie wszystko robi?
<laughs>
Nie! No on tu wleciał.
Aha.
Świetna gra. 10 na 10 IGN. Fuck it.
Już was zabił?
Tak.
Ej. Słuchajcie, ja tu przyszedłem, żebyście ktokolwiek mi ogarnął, o co chodzi w tej grze, a nie mnie zabijał kurwa na wejściu, bo to nawet straszne nie jest.
Wykorzystając... No to...
Już ci tłumaczę, Eleven, ta gra polega na tym, że wy macie uciec z nawiedzonego hotelu. Żeby to zrobić, musicie znaleźć wszystkie klucze i otworzyć większość drzwi.
Super, rewelka.
Ej, ale nie, to jest nie fair. To jest nie fair.
Nie działa.
Nie działa? To zaraz
Kuba,
Nie działa.
się połączycie.
co ty wiesz o nie fair grze, co?
<laughs>
Stary, wiesz, że Eleven,
Ty mi nie mów o czymś takim, ty mi nie masz prawa.
Murzyn.
Eleven, ale Mary nie może otwierać drzwi.
Wal się na pysk. Zabiłeś nas po minucie, a myśmy stali w miejscu. Ty mi gadasz o fair grze.
A, right click to teleport. O, dobrze, mogę się teleportować.
O kurde.
Czy ktoś cokolwiek gra, bo mi się <laughs> chyba wszystko z...
Wiesiło?
Właśnie stoisz w kiblu i jakbyś robił, nie wiem, pajacyki albo coś.
Tak.
Ja nie widzę nic.
Kiblu?
Ja stoję w miejscu.
Ej! <laughs> Ej, ja się nawet ruszyć nie widzę nic.
Mamy Eleven'a.
O, jest. O, dobra.
Fajnie, że Eleven wbił.
O, <laughs> siema.
O.
Wieprzek.
I znowu chuja widzę.
Tak? Mary?
I coming for... Ej, teleportowało mnie losowo.
Czy...
Nigga, I coming for you.
Nigga, please.
Powiem ci tyle, nie jestem nyga tym razem, no bo...
Nigga, please.
<laughs>
Jestem wesołym księdzem.
A czemu takim wesołym?
Bo spotkałem dzieci na bierzmowaniu.
System otwierania drzwi powala.
O.
Kręci się dookoła, czy nie jakiś aimboter.
Kto, ja?
Stoi w miejscu, pewnie sobie konfiguruje haksy.
<laughs>
Izak, please.
Tu in the kuchnia.
O, przeniosło mnie do kibla.
Thanks for info, mate. Now I know where I shouldn't go.
No i znów mnie przeniosło, no dupa. Już szedłem tropem wieprzka.
O.
Mary za wolno się porusza, no musiałbym się nią cały czas teleportować.
No to korzystaj z tego.
Teleportuj, lol.
No, teleportacja zżera energię, potem go nie mogę zaatakować przez to. Może czekaj, jeszcze naduje energia.
Nie ma tak łatwo.
A, god.
Nie, no nie wytrzymię.
W końcu jakaś gra, w której potwór, który atakuje, też ma mniejsze szanse, a nie.
Ma jakieś... Dokładnie.
A nie kurwa overpowers takie, że nie ma co grać nawet.
Ksiądz, gdzie jesteś? Pamiętaj, że to nie polega na tym, że się chował, tylko na to, że masz znaleźć klucze.
O, żeś ty bagaże.
O,
Co to za czary? O kurde.
o.
<laughs>
Ja już wszystko rozumiem.
Ja już wszystko rozumiem.
Uciekaj, uciekaj, bo dorwie twoje dupsko! <laughs>
Jest.
<laughs>
Kurde.
O mordę. Teraz straszy.
Dobre, Wieprzek. Ale dobrze ci szło.
No close enough.
No.
Wyrucham tego fantoma w dupę.
<laughs> O, Kuba, Kuba, prepare your anus.
Dobra, dam wam fory. Ej. Dam wam fory, ludzie. Macie 10 sekund.
<laughs> Słucham? Na co? Jak mi się gra załaduje, to będziemy gadać w 10 sekundach.
Bo Eleven, wiesz,
Dobra, ja jestem już.
Jestem, co tu się robi?
Phantom ma scope'a przez ścianę.
Dobra, wszyscy jesteśmy chyba.
Pamiętaj.
Cholera.
Jesteśmy.
Cholera.
Za to jest strasznie wolny i się ślizga po podłodze.
Czemu mi to wygląda na jakieś penumbrę albo co?
No mi też się skojarzyło właśnie z
Nie na penumbrę.
Bardziej takie jest, no w sumie.
Penumbrą.
Ale później jak były takie śmieszne te. Albo trochę...
SCP trochę.
No z SCP właśnie. Ej.
A to jest ten poziom. O, to jest ten poziom.
A to nie jest penumbra?
Ło!
Faktycznie, penumbra.
No Penumbra bardziej niż SCP.
Już wiem, co jest za poziom.
Bez kitu. Były te wilki kiedyś.
Ej, dobra, teraz się skupmy nie nad tym, co to przypomina, tylko co robić, bo...
Dobra, dobra.
No biegasz, szukasz kluczy i tyle.
Ja tam trzeba luźno godać, bo to ma być luźno.
Po tej rundzie zmieniamy straszaka, ok?
No.
Eleven, sorry, jeszcze nie będziesz straszakiem.
Nie, ja chcę ogarnąć najpierw, jak przed tobą spierdolić, wiesz?
Najpierw Survivor, dokładnie.
Nie da się skakać.
Nie da się skakać.
Fajnie.
A da się kucać, można robić kupę.
To mi bardzo pomoże, no super. Wysram się po prostu i przejdzie wszystko. Spoko, ja nie widzę nikogo, zgubiłem się. Krążę w kółko. To ci...
Zrobię ci latarnię. Widzisz światło?
Chuja widzę.
A, to no w sumie gejrum ty.
A...
<laughs> Taki żart.
Kogoś zabiłem.
<laughs> Dobra. O, widziałem!
Zabili.
Moment. Ej!
Kogo zabili?
Mnie.
Wieprzka.
Jest!
<laughs> Mówiłem, że tu jestem.
Boże!
Dobra,
A
Ej, musicie
dobra.
tu Eleven tak wyskoczył.
znaleźć mojego trupa i popodnosić klucze.
<laughs> Już po mnie. Tak.
Eleven, na razie.
Nie!
Kucnij za skrzynką, kucnij za skrzynką.
<laughs>
I teraz muszę czekać, aż się pojawi w moim promieniu jeszcze jeden gracz. To trochę zajmie.
Nie ogarniam tej gry. Mam lagi.
<laughs> Dobra.
Nie! Nie spier... Co ja miałem zrobić? No to za chujowa mapa.
Wszedłeś prosto na mnie, wiesz o tym?
No to jest trochę głupie, bo myśmy mieli wszystkie klucze, jakie były i nie dało się otworzyć ani jednej pary drzwi.
No wiem, ale co ja miałem zrobić?
O, ja sprawdzam, czy w kiblu, gdzie ja się zrespiłem, jest Eleven albo ktoś inny, nikogo nie ma przy mnie.
Okej.
Ktoś się zrespił, czy jeszcze nikt?
O ja, kibel.
Jesteś tu? Wieprzu? O, wieprzu.
Powiem...
Ej, Eleven zdobył rdzawy klucz, może by nas teraz uwolnił.
Gdzie, skąd? Gdzie? Wy wyjaśnijcie mi, to was zwolnię. Gdzie jesteście?
My jesteśmy w kiblu, a ty masz już 3 klucze, zauważyłem.
Kiblu.
Okej, udało, znalazłem klucz.
Gdzie jest kibel? Gdzie jest kibel?
Eleven.
Aha, spoko.
Eleven, wiesz gdzie jest kuchnia albo coś innego rodzaju?
W kuchni to ja się chyba zrespiłem, o ile to jest kuchnia. Koło game roomu.
No to chyba właśnie tam idziemy. A właśnie i...
O.
O, jesteś w game roomie? Panowie, jest spotkanie w game roomie, szybko, szybko.
Tak jakby. Ja nie jestem wcale w game roomie, ale możecie tutaj przyjść, nie?
Wieprzu jesteś? No, ja jestem w game roomie, Wieprzek jest w game roomie, szybko, zanim przyjdzie Rafix. Szybko, Eleven, chodź tą
W którym game roomie są dwa?
Jest mały, jest duży.
Znaczy...
Ten najbliżej
Ale jest...
Kurwa!
kuchni.
Ja nie wiem, gdzie jest kuchnia. Te.
Eleven, tu stoisz? To ty? To ty? To ty?
Tak, to był Eleven, to jest!
O, cześć! Cześć.
Eleven jest Chiką, dobra. I ogólnie musimy być cały czas w ruchu, tylko tyle wam powiem, bo Rafix jest wredną mędą. Ja idę za Elevenem, bo Eleven ma klucze.
Kurde.
<laughs> Czyli jak pierdzielne, to on wszystko zbierze.
Tak, ktoś musi.
W sumie...
Nie.
Znajdźcie mi jakieś drzwi.
Oj.
Znajdźcie mi jakieś drzwi.
Wszyscy chować się, chować się, zamykamy drzwi.
Ale nie mów gdzie, okej? <laughs> Kuba. For fuck's sake.
Nie mogę zamknąć! <laughs> I Eleven, jedna kabina jest wolna. Słyszysz go? <laughs> Wiem.
Gaście te cholerne latarki.
Gaście latarki, bo to nas zdradza.
To może zamknij te drzwi. <laughs>
On tam jest! On już wszedł! On już wszedł, uciekać!
O!
O, otwieraj, otwieraj, otwieraj!
Nie da się otworzyć!
Kurwa!
<laughs>
O!
5 minut sprinta. Nie, nie, już nie mogę biec. On jest za mną. Ej, panowie, żyjecie?
Eleven nie żyje.
Ja już nie żyję. Już mój czas się skończył, dorwał moje dupsko, zgwałcił magicznym łomem przeznaczenia.
Wziąłeś jego klucze? Weź klucze. Okej, dobrze, Wieprzek, chodź, idziemy, zostawiamy go.
Całe 115 osób się wystraszyło i poszło ze streama.
<laughs>
<laughs> Tak, on gra Mary.
Tak, wziąłem sobie najbardziej...
Okej, Mary kojarzę. To Mary to jest ta, co się teleportuje, tak?
Tak.
Okej, no to...
Tak, to jest mała dziewczynka. Jak zobaczysz małą dziewczynkę, to masz przesrane, zwłaszcza jak się wkurzy.
Gdzie wy jesteście, ziomki?
No, idę swoją ścieżką, co mam czekać, aż mi dupsko sklepie?
No.
Wal się na pysk.
Mary, gdzie jesteś?
Nie wołaj, nie, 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 nie.
Czekaj, to teraz Wieprzek jest, tak?
No, chyba tak.
Wieprzek jest Mary.
Ej,
Mary.
Ty jak będziesz w pobliżu, to zachrumkaj, żebym wiedział, że mam <laughs> szykować dupę.
gdzie ja mam to?
To sobie ten, zwieracz rozchylę.
Tutaj, to nie tu.
Tu już mi się regenerowała energia.
Bo jak będziesz była...
Kiedy live się zacznie? Aha.
Jak kiedy live się zacznie? Live trwa. Ludzie jak zwykle mają spauzowanego live'a i się pytają kiedyś...
Bez hitu.
Eleven nie, nie, Eleven, proszę nie. Eleven znalazł Mary.
Muster.
Nie.
<laughs> Tak, musiał ją znaleźć.
Serio? Gdzie? Gdzie on jest? Ty, bo my jesteśmy gdzieś blisko.
Mnie nie ma!
Eleven, gdzie jest Mary? Okej, dzięki, już widzę. Już widzę. Góry, na samą górę.
Ktoś wygrał w tą grę? Kiedyś?
Da się?
Gdzie mnie? Zabrał mnie.
He, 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 he.
Hej, Mary!
Zabrał mnie.
Nie zabrałem ciebie, tylko zabrałem ci klucz.
Znalazłem klucz.
Przestań. Super.
Jest Mary.
Ja już latarki nie mam w ogóle.
No trzeba baterię znaleźć.
No wiem, znajdź teraz baterię.
No.
O ja, jak się popatrzę do góry, to widzę swoje włosy, ale jaja.
To włosy czy jaja?
<laughs>
Zdecyduj się. Co ty masz, jaja na czole?
<laughs> O kur... Nie! Nie, Mary! Nie, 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 nie,
Czemu ja
Ale ma rage'a!
nie, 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 nie.
was nie mogę?
Ale ma rage'a, ale ma rage'a.
Mam okres!
O, dlaczego?
<laughs> Co się...
<laughs> Mam mokre.
You died, okej, ja nie mam pytań.
Kto został?
Dobra, Eleven.
Ty zostałeś.
Ty.
O kurwa jebana.
You're the last man standing.
<laughs>
Pozostawiacie wszystko w rękach człowieka, który 10 minut szuka drzwi do otwarcia, a ma 5 kluczy.
Ej, ja nie mogę patrzeć na tego, na Eleven'a.
Co? Co się stało?
Masz trzy...
Czemu mam ciemny ekran? Co się stało?
Zapal sobie latarkę.
Też tak czasami miałem.
Nie. Okej, już mam z powrotem.
A nie masz latarki?
Co się dzieje?
Nie, bo tak czasami się dzieje, nie wiem, to Mary, nie wiem, sraci na ekran albo coś i się zaciernia
Nie, ja nic nie robię.
Aha, fajnie.
się.
<laughs> Jak sram przez ściany.
No kurde, wallhacker pierdolony, no jeszcze sam była ten.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Rotherick? A, dobra.
Żeby ktoś tu cisnął kloca?
Jesteś. <laughs>
Nie!
No Eleven.
Skądże?
Okej, mam teraz już... O, widok Eleven'a, dobrze, to zostawiam widok Eleven'a.
Kuba.
Eleven, przyznaj się, jesteś w kibelku?
Tak!
<laughs>
Cicho, nie, ty nic nie. Co to kurwa jest?
Co?
Nic! Coś dziwnego. Po prostu.
Aha, okej. Dobra, wszystko w porządku.
Co to kurwa jest? Miałem przestać przeklinać, nie da...
Co?
Nic, takie tam.
<laughs> Takie tam.
Ja pierdolę! <laughs> Już po mnie, fuck! Czy się teleportował? Okej, przeżyłem.
I trafił tak na ciebie?
Nie patrz w tył.
Kurde, to jest głupie, ja cię nie mogę zabić nawet jak ja do ciebie podejdę. Bez sensu.
Czemu?
W ogóle ten rage.
O, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Chyba właśnie są drzwi wejściowe otwarte.
Co?
To.
Co się stało?
Nic, takie tam. O kurwa.
Widziałeś Mary.
To coś... Nie, nie, to nie widziałem, to coś robi?
Nie wiedział Mary.
W sensie to z tego? Z podłogi?
A nie, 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 to nie.
Nie Eleven, to jest tylko straszak.
A, to super, bo...
A, te ręce.
Nie.
No łabzga. Co zastępuje w tej grze napis exit?
Kurde, o! Dajcie mi ten cholerny, ja już cię widziałem, Eleven, no please. Ja stałem obok ciebie. Nie mogłem cię zabić.
Too late! Sorry! Took life!
Za mało energii. <laughs>
Wracaj tam na dół. No czemu ja nie dostaję tego rage'a? Ja chcę mieć okres.
<laughs>
To musisz znaleźć kogoś żywego i od niego wziąć sobie energię.
Taka tam krwawa Mary.
Tak działa?
Aha.
O, super kibel.
Jak cały czas będziesz chodził koło Eleven'a, to się naładujesz szybciej.
A, żywego, okej.
Nie lubię tak, ej!
Tak. I jeszcze jak on będzie się na ciebie patrzył i będziesz na niego patrzył, to jeszcze tym bardziej leci energia.
Okres jest raz na miesiąc. No i co?
<laughs>
Stałem już obok niego, już go widziałem. Już mnie teleportowało samo z siebie, nie wytrzymię.
Gdzieś ty był? Gdzie koło mnie? Gdzie koło mnie?
Eleven, pilnuj dupsko.
Gdzie on koło mnie stał?
<laughs>
Super, coraz więcej kluczy. A ja i tak nie wiem, co z nimi zrobić.
Coraz więcej ludzi wystraszyło się.
Otworzyć wszystkie drzwi i wyjść.
Ja
A drzwi.
No i daj to ja obok
pierdolę!
<laughs>
ciebie, no proszę cię, no ja cię chcę gonić.
Wal się!
Dajcie mi okres.
<laughs> Ja pierniczę!
Ale ona się chciała przytulić.
Wieprzek, na dół.
Ej, Kuba, kurwa mać!
<laughs>
Animacja zabijania przez
Ej, co to było?
O.
potwora.
Co to był za ryj przed moją twarzą? Co to kurwa było?
Screamer zwykły.
Że ta.
Serię.
Było mnie na najwyższe piętro.
Sprawdzam wszystkie szuflady. Ja pierdolę te ręce!
A, bo to jest chyba.
Kurde.
Jakie ręce? Tej żadnych rąk nie widzę.
Bo to jest indywidualnie
A ja widzę.
To jest indywidualne.
generowane chyba.
I to mnie spowalnia chyba, z tego co zauważyłem.
Wyście nie widzieli rąk tam, gdzie ja wiedziałem.
One spowalniają, nie?
No, i to ostro.
Zauważyłem.
No dobra. Ej, a teleport też mi zabiera trochę energii, czyli tej samej, co mam okres.
Ta.
Tak, tak, dokładnie.
No to już nie żyjesz.
O nie. Ja jebie! Fuck!
What?
<laughs>
Co się stało?
No w końcu.
Co teraz? Teraz Eleven straszy. Tak, na moje.
Tak, ostatnia runda.
Dobra.
Super. Gościu z lagami będzie straszył.
Ostatnia runda?
Mu przez pompę ma co?
<laughs> Rafix, ale serio, bo my jesteśmy zablokowani.
Jakie zablokowanie, ty?
Chyba ukradłeś jakiś ważny klucz.
Hej!
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Czy ja kogoś zabiłem?
Co się stało?
Prawie byś mnie zabił.
Ja pierdzielę, co się stało, że nie zabiłem?
Nie wiem, ale uniknąłem.
O, siema!
Ej, ja się zrespawnowałem!
Słysz?
Ej, ja go widziałem.
Tak.
Co się stało się?
Na chwilę się zmaterializowałeś, po czym się
Widziałem Elevena.
Co się stało się nasza to pokłoś.
zdematerializowałeś.
Nie wiem, nie pamiętam.
Tutaj gdzieś musi być jakiś klucz albo co.
Bez jaj, że tu nie ma drzwi. Nic tutaj nie ma, zmarnowaliśmy klucz?
Ale chyba zmarnowaliśmy klucz.
Odej! Nie, musi być. Poszukajcie dobrze.
Czy ja mogę kogoś zabić?
Eleven.
Gdzie jest Eleven?
Obok ciebie.
Słyszałem go.
Jezu!
Się.
Po mnie, po mnie, po mnie.
LOL? Umarłem? Tak po prostu?
Właśnie mnie zabił.
Rotherick, jakim cudem ty umarłeś, skoro on był na drugim końcu korytarza?
Naprawdę, chłopaki.
Nie byłem koło niego. Macie lagi.
Nie wiem, jak ja umarłem, ale chyba go zlagowało.
Naprawdę, chłopaki.
Naprawdę to jest
No, on nas zabił na odległość, chłopie.
A kim on gra?
gra na hakach.
Tym czerwonym?
No.
Bierz te klucze i bierz.
Connection lost.
Fuck.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.
Well shit.